Wystawa Prawie wszystko o zwierzyńcu, odsłona druga to kontynuacja wystawy, która po raz pierwszy pojawiła się na Zwierzyńcu w dwa tysiące siedemnastym roku,
Na tej wystawie wiele rzeczy spotkacie Państwo takich samych, które już były. Ale jest kilka takich momentów, które będzie można odkryć na nowo. Między innymi proszę się dokładnie przyjrzeć e, towarzyszom Lajkonika, bo troszkę ich zmieniliśmy. E, zamiast e, takiej części poświęconej naszym łowcom mamutów, e, wprowadzamy nową część, e, nie łowców e, zwierząt, ale można powiedzieć łowczyni dusz, e, czyli naszej błogosławionej Bronisławie, nieco zapomnianej e, świętej ze Zwierzyńca, która no, jest zrośnięta ze zwierzyńcem właściwie od samego początku, a w tej chwili na nowo odkrywana przez nie tylko mieszkańców Zwierzyńca, ale Krakowa i Polski. A oprócz tego na całej wystawie proszę wyszukiwać miejsca, gdzie można usłyszeć oryginalną krakowską gwarę.
której to poświęcono zorganizowaną w dniu wernisażu debatę pod tytułem Wyjdzie na pole, czy warto mówić po krakosku? W dyskusji udział wzięli doktor Barbara Grabska, doktor Kazimierz Sikora oraz profesor Anna Tyrpa. Spotkanie poprowadził Marcin Baran.
Słowa to oczywiście rzecz najbardziej jakby uchwytna. Sądzę, że nie powinno nas dziwić, że rączki nie ma, że kapuza zginęła, że mesztów nie ma już w Krakowie i zapewne restytuować się tego nie da. Ducki też nie będzie. Chociaż pozostawiła piękny związek frazeologiczny mieć duckę pieniędzy. Czasem ktoś powie, że i kłopotów duckę.
Pantofle jako e, buty.
Tak, tak.
E, idziemy gdzieś na nogach, a nie pieszo.
Pieszo.
E, wychodzimy na pole, wychodzimy na dwór, ok.
Tak.
Chrust, a nie faworki. Podobno bil, a nie słonina.
Tak.
To już trochę przestarzałe.
Żały, ale tak.
Grysik, a nie kasza manna.
Tak.
No i drzewko i choinka.
Tak.
Plus jeszcze na, nakastnik, albo przy niektórych, jak moja babcia mówiła, nachkastnik.
Tak, no, ale to, to kwestia uproszczeń tylko.
Finisaż tej wystawy będzie miał miejsce wyjątkowo w środku wakacji, piętnastego lipca roku dwa tysiące osiemnastego.